Halo?
Dzień dobry, pani Marzena, jest pani w domu? Kurier z paczką.
O, witam serdecznie, proszę pana. Yy, Jestem, jestem w domu, tylko tu problem to nie jest ze mną, że ja jestem. Tylko mąż jeszcze jest w domu, wie pan? No, a jakby teraz było odebranie paczki w domu, to wie pan, to groziłoby niebieską kartą. <laughs> No, także wie pan co? Najlepiej jakby pan pod domem, tam przy schodach, zostawił te paczki i ja się już nimi zajmę później, wie pan? Jak mąż, y, że tak powiem, mój dziadosław pójdzie do pracy i tak dalej, no to ja wtedy ogarnę. Także pan zostawi tam przy schodach i wszystko będzie dobrze, nie? No, wszystko się ułoży, wszyscy będą żyć zdrowo i szczęśliwie. Bo wie pan, ja mam takie powiedzenie, nie? Co do męża. Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, nie? No, pozdrawiam. Henryk, co tam się dzieje? Jakieś syreny, straż pożarna, Boże, co tu się dzieje?
Ty, no pełno, policja, straż, wszystko, ty, saperzy przyjechali. No sąsiad, y, jak szedł do sklepu, to zauważył jakąś podejrzaną paczkę, ty. I wiesz, teraz te dywersje, ten każdy przewrażliwiony, to wezwał służby, nie? I przyjechali, ty. Normalnie ci powiem, całą ulicę zamknęli. Ty nie wiesz, co to może być?
Ja? A skąd ja bym miała takie rzeczy wiedzieć? Ja jestem zwykłą gospodynią domową i... Kurwa mać, mam nadzieję, że torebki mi nie uszkodzą.